Hej kochani, mamy dzisiaj wtorek i mamy runę Berkano. Wiecie co, oparłam sobie o tą książkę, którą kiedyś dostałam od Oli, uwielbiam ją. Myślę, że będziemy sobie do niej częściej wracać. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że ta Berkano dzisiejsza skojarzyła mi się, ostatnio znowu sobie odsłuchuję audiobooka i odsłuchuję sobie tutaj, odsłuchuję sobie Anastazję i nie wiem, czy słuchaliście, czy czytaliście, ja lubię audiobooki, więc jakby słucham sobie Anastazji. I właśnie ta Berkano bardzo mi współgra z tym wszystkim, bo cudowna książka o Matce Ziemi, o symbiozie z przyrodą, o byciu w niej, zanurzeniu się w niej, poczuciu jej tak naprawdę. Więc ja tego Wam na dzisiaj życzę, tego, żebyście i Wy poczuli ten związek z Berkano, żebyście poczuli ten związek z Matką Ziemią, żebyście poczuli, jak bardzo jesteśmy jej dziećmi, jakie silne powiązanie jest między nami. I tego Wam życzę, żebyście się otworzyli na to, żebyście zwrócili na to uwagę. I no cóż, cudownego, pięknego dnia z Berkano, nowych początków, nowych możliwości, rozpoczynania nowego etapu. A jeśli macie kogoś, do kogo się nie odzywaliście, jeśli jest kobieta w waszym życiu, może mama, może babcia, może ktoś z rodziny, może przyjaciółka, a może ktoś jeszcze inny, to zwróćcie uwagę i może odezwijcie się. Może właśnie ta Berkano przyszła po to, żeby wam o tej osobie przypomnieć. Ja Was pozdrawiam bardzo serdecznie i życzę Wam dzisiaj wszystkiego dobrego. Pa, pa.